Siemanko, z tej strony Patrol jeden osiem dziewięć i jest dzisiaj ze mną.
Osa Kosa.
Nagrywamy C S G O.
Będziemy dzisiaj nagrywać serii. No, ja kontra Patryk będziemy grali. I, i przepraszam, że nie było tak długo odcinków, ale szkoła i mamy nadzieję, mam nadzieję, że y, teraz będziemy mogli wrzucać. I wbijajcie na mój kanał, link będzie w opisie, bo też za, zacząłem nagrywać. Pierwszy odcinek z Kondziem. Był odcinek na Bedwarsach. Dalej Patryk.
Aha, dobra. Yy, dlaczego s-, dlaczego taka ranga, nie inna?
Idzie.
Już się tłumaczę, miałem Silvera pięć, ale pół roku nie grałem w C S A i po prostu spadłem.
A ja mam tyl- dzisiaj tylko dwa turniejowe wygrałem i nie mam żadnej rangi, bo yy, z miesiąc temu zacząłem i nie mogłem codziennie grać, bo yy, ten, bo szkoła i mam nadzieję, że wy...
Nie jaki miesiąc, trzy tygodnie temu. Ty idziesz do terrorystów?
Tak.
Dobra.
Pokażę ci, jak się gra.
Aha, po-, boty trzeba wy-, wywalić.
No. I dziękujemy za trzydzieści dwa dwa suby i yy, ile tu jak zostawicie zostawicie ile tu ma piętnaście łapek w górę, to lecimy z kolejnym odcinkiem. Ja wiem, że y, dla was to jest mało.
piętnaście albo dziesięć.
No, bo byśmy chcieli dla was, ale wy pokazywaliście, że umie, umiecie. Kurka felka, ty hamizu. Nie wierzę, widziałeś to?
Allah Akbar.
Ej, widziałeś to?
No, cały magazynek tam jest straciłeś.
Dobra. Czerwona linia. Akacz.
Już wchodzisz?
No nie wierzę, ale to na szczęście.
To jest rozgrzewka.
No na szczęście. Bo tak, tego bym się nie wybaczył. Wiem, lamie w C S A. Na pewno sobie myślicie, ale on jest słaby.
To żeby nie przedu-, to żeby nie przedłużać filmiko, filmiku, robimy cięcie i widzimy się po rozgrzewce. Także witamy po cięciu, jest, jesteśmy już po rozgrzewce.
No.
Ja kupuję pewną broń.
No, ja się ukryję gdzieś.
Dobra, wiem gdzie jesteś. A ja cię słyszę. Dobra, wygrałem. Chciałem... Co? cztery H P miałeś?
Coś mówiłeś?
cztery H P miałeś? Dobra.
BUM!
Teraz ci się nie daje.
Tata, Patryk teraz tak mówi.
No, zobaczymy pod koniec meczu. szesnaście jeden to będzie.
Mhm, tak. To zobaczymy. Kurde!
Co miałeś? Kocha? Wezmę sobie twojego redla...
A kacza!
Redline'a. Piękny.
On jest ohydny, nie bierz go.
Na późno. Teraz będą same heady.
No, no, tak.
Co wziąłeś? S S G.
No nie wierzę!
Easy.
Ja miałem jakieś gówno chińskie.
<laughs> S S G to było. A nie chińszczyzna.
Ja. Mam nadzieję, że zostawicie suba i łapkę, to już mówiłem.
Łapkę w górę.
Ja... Nie tej w dół.
Dobra, wiem, gdzie poszedłeś. Poszedłeś B.
Gdzie ty byłeś?
Przyszedłem od strony apartów.
Nie wierzę.
Mm.
Tak się śmieję.
Tylko ci mogę...
Dobra, pokażę, jak Unranked gra w C S A.
Się uśmiałem. No! sześćdziesiąt osiem.
Easy win.
Mhm. Tak? Dobra. Okej. Pamiętałem se to.
Ale mam...
Jeszcze sobie kupiłem.
I piszcie, jakbyście w komentarzach chcieli z nami zagrać.
Specjalnie kupiłem to, żebyś teraz nie miał szans. Ża żadnych.
O, Negewa kupił albo y, A W P.
Żebyś wiedział, że Negewa. Fajny Negev.
Co ty? O kurde!
Fajny Negev! <laughs>
Oh my god.
Ledwo się wychyliłeś już pyk, leżysz.
Wiesz co ja mam? Auto szmatę.
Tak przegrasz. A W P zdejmuje na hita.
No, no i co?
A auto szmata na dwa.
No nie wierzę, jak ty to zrobiłeś?
No wystawał ci łokieć. Wiesz? Mój drogi.
Co?
Wystawał ci łokieć.
Niestety.
Let's give it to them, boys.
No miałem lagi. Ja pierniczę.
<laughs> No, no, no.
<laughs> No nie wiesz.
<laughs> Dać ci szansę?
Nie.
Dobra.
Nie będzie szesnaście do dwóch na szczęście. Y, do jednego. O matko.
Będzie tak jak twój turniejowy.
Nie. No nie wierzę! Ile masz H P?
sto.
Ja pierniczę, nie wierzę w to.
Obejrzysz se na tubach.
No jak przegrywam.
No. <laughs>
Wbijajcie na kanał Kondy jeden siedem pięć jeden i zostawcie tam łapkę w dół. Jakby co, ale ja wam nic od...
On nie umie w C S a grać.
No nie wierzę!
Jakich... Jaki nie wierzę?
Co?
Dać ci szansę?
Nie, nie dawaj!
Dobra, dam ci szansę.
Ja... Nie.
Tak.
Nie. W sobotę może będzie jeden odcinek. Bo Patryk może do mnie przyjedzie.
No, chamie! Ja tak się na minimapę spojrzałem z przyzwyczajenia.
No nie, nie zabrałem A W P!
Ale głupi śmiech.
<laughs> I piszcie, co, co byście chcieli.
Chcieliby...
Jakby dobijecie tysiąc yy, subskrypcji, to będzie live.
Al-Akbar.
Co ty miałeś? A W P? Skąd ty miałeś?
Mam jedenaście tysięcy jeszcze.
Ciągle z tego...
Mam, mam jeszcze jedenaście tysięcy, a ty? Dobra, dam ci szansę. Pojedynek na W P.
Nie!
Pojedynek na W P.
Jak ja nie mam A W P?
No to zaraz będziesz miał.
Ja nie... Dobra, Patryk, teraz się zniszczę.
Palisz się? Palisz się.
Nie. Hy.
Fuck.
Lamus!
Mhm, dobra, okej. Ja sobie to zapamiętałem.
Dobra. Dobra.
<coughs> Proszę cię. Stawiasz wyzwanie mistrzowi.
Zobaczymy, to jest, to jest jak.
Poszedłeś na B, nie? Poszedłeś B. Nie. Co? Co? Chciałeś coś powiedzieć? Dodać?
Dlaczego?
Poszedłeś B. Ale cię słyszałem po krokach, bo się na słuchawkach gra, a nie.